Cześć! Wielokrotnie na naszym kanale słyszeliście już takie sformułowania jak łamie stereotypy, muzykalny, rozrywkowy. Zapewne zauważyliście, czy to przez nasze filmy, czy kontakt z nami, nawet jeżeli jesteście naszym klientem stałym, zauważyliście, że dla nas bardzo ważne jest to, aby sprzęt był interesujący, aby był bardzo właśnie nastawiony na muzykę, na czerpanie przyjemności ze słuchania ulubionych płyt, który ma duszę. A mówię Wam o tym dlatego, że mamy dzisiaj film o produkcie, który właśnie reprezentuje dosłownie taką kategorię sprzętu. Czyli sprzęt, który łamie stereotypy, jest muzykalny, jest rozrywkowy i chce się na nim słuchać płytę za płytą, za płytą. I to jest ten sprzętu, który naprawdę najbardziej lubimy. Wy oglądacie Q21, a to jest film o Fezz Audio Titania Evo. Tytułowa Titania to jest wzmacniacz niezwykle popularny w naszej ofercie i on właśnie zawdzięcza to swojemu charakterowi. Nie jest to wzmacniacz, który udaje lub próbuje być najlepszym wzmacniaczem na rynku. Nie jest to wzmacniacz najmocniejszy, nie jest to wzmacniacz najbardziej detaliczny, ale jest to wzmacniacz, który daje bardzo, bardzo dużo frajdy. I powiedziałem przed chwilą o łamaniu stereotypów. O co mi chodziło? Fezz Audio Titania Evo to jest wzmacniacz lampowy, aczkolwiek jest to wzmacniacz, który nie gra jak wzmacniacz lampowy, a przynajmniej stereotypowo. Ma pewną naleciałość lampy, zwłaszcza na środku, ale to jest subtelne. To jest wzmacniacz, który czerpie przede wszystkim z najlepszych cech wzmacniaczy tranzystorowych i wzmacniaczy lampowych. A zatem jak gra Titania Evo? Jest to wzmacniacz, który gra dynamicznie, z pazurem, z kopnięciem, z frajdą, z rozrywkowością. To jest wzmacniacz, którego chce się słuchać i po prostu połykać płyta za płytą i to jest ta cecha. To są wszystkie cechy najlepszych wzmacniaczy tranzystorowych, czyli dźwięk mocny, zadziorny, aczkolwiek świetnie kontrolowany i jednak mocno elegancki. Ale Titania Evo ma również właśnie naleciałość lampy, czyli taką delikatną subtelność na środku, ten kolor, tą barwę. Nie jest to środek wypchnięty, nie jest to dźwięk bardzo nasycony, oleisty, absolutnie, aczkolwiek jest ta naleciałość lampy. Tak naprawdę Titania Evo ma pewne cechy wspólne ze wzmacniaczami hybrydowymi. Zanim jednak więcej Wam opowiem o dźwięku, przejdźmy jeszcze na chwilę do tego, jak Titania Evo jest zbudowana i jak wygląda, ponieważ tutaj mamy kolejny plus. Titania Evo albowiem to jest urządzenie, które właśnie wywodzi się z tej serii Evo, czyli nowej serii od Fezza, która różni się od starszej serii designem. Jest to wzmacniacz wyglądający elegancko, ale też po prostu minimalistycznie, nowocześnie, prosto i czysto. Jeżeli macie super futurystyczne pomieszczenie, modernistyczne, bardzo takie minimalistyczne, że tam nic nie ma, to większość wzmacniaczy lampowych będzie wyglądało trochę dziwnie. Takie przełamanie też może być ok.
Aczkolwiek właśnie Fezz Evo, jeżeli stanie w takim pomieszczeniu, to w ogóle nie będzie się z tym kłócił. Jest to wzmacniacz, który jest bardzo, że tak powiem, klasyczną technologią i nie jest to wzmacniacz, który jest naszpikowany nowościami i wzmacniacz, który po prostu posiada najnowsze osiągnięcia z dziedziny techniki robienia audio, ale on łączy właśnie tą starszą technologię z nowoczesnym, świetnym designem. Dodatkowo wzmacniacz jest bardzo, bardzo ciężki, zaufajcie mi, zwłaszcza z tyłu. On tam ma duże toroidy i to potęguje to uczucie wagi tego urządzenia. Jeżeli lubicie ciężki sprzęt audio, to zdecydowanie jest to wzmacniacz, który Was zadowoli. To, co mają też wzmacniacze lampowe, czego nie mają wzmacniacze tranzystorowe, to jest możliwość wpływania na dźwięk tego wzmacniacza, jeżeli już go macie. Jeżeli kupicie wzmacniacz tranzystorowy, no to tak naprawdę on będzie grał tak jak gra. Nie jesteście w stanie za bardzo zmienić jego barwy. We wzmacniaczu lampowym wymiana lamp potrafi spowodować całkowitą zmianę rodzaju dźwięku, który z tego wzmacniacza się wydobywa. Zwłaszcza właśnie w Titanii Evo, gdzie możecie zastosować KT88, czyli lampy, które grają właśnie w taki sposób spektakularny, rozrywkowy, bardzo, bardzo muzykalny, ale możecie wymienić te lampy na lampy 6550, które będą właśnie bardziej lampowe w tym dźwięku. Będą bardziej nasycone, będą troszkę wolniejsze, będą mniej muskularne, będą mniej dynamiczne, aczkolwiek będą troszkę lepiej czarować. Więc tutaj możecie sobie wybrać, ewentualnie możecie mieć też dwa komplety i sobie zmieniać zależnie od tego, jaki akurat właśnie macie klimat. A zatem tak naprawdę mając Titanię Evo i komplet lamp KT88 i 6550, macie tak naprawdę dwa różne wzmacniacze, a wymiana lamp <laughs> zajmuje minutę. Więc możecie sobie naprawdę ten dźwięk bardzo mocno zmienić pod własne preferencje. Nie, KT88 i 6550 to nie są lampy, gdzie powiedziałbym, że jeden komplet jest lepszy od drugiej, że weźcie KT88, bo to gra lepiej. Nie, to jest ta sama półka, aczkolwiek inny rodzaj dźwięku, ale my dzisiaj będziemy rozmawiać o tym wzmacniaczu przede wszystkim opierając się na lampach KT88. Skoro już Wam co nieco powiedziałem, jak Titania Evo gra, to teraz pójdźmy dalej tym tropem i oprócz tego właśnie, że mamy świetną dynamikę i bardzo duży oddech, to Titania Evo ma dużo mocy. Nie, ATC SCM40 to dalej będą zbyt wymagające kolumny, aczkolwiek bardzo dużo, nawet dużych stojących kolumn spokojnie zostaną obsłużone przez właśnie Titanię Evo. Jest to wzmacniacz, który sobie radzi z wieloma kolumnami i przede wszystkim bardzo łatwo o synergię z wieloma również kolumnami, które często proponujemy naszym klientom. Bardzo często Titania Evo u nas jest na odsłuchach i zaufajcie mi, większość kolumn, które do niej podłączamy, gra świetnie. Trzeba też pamiętać, że Titania Evo nie za bardzo podbija ten dźwięk w żadnym zakresie. To nie jest dźwięk zdominowany na basie, to nie jest dźwięk zdominowany na górze czy na środku. To jest dźwięk, jeżeli chodzi o tonalność, wyrównany, ale właśnie w każdym zakresie tam się sporo dzieje. Mamy bas, który jest świetnie kontrolowany, który jest duży, sprężysty. Mamy środek, który ma bardzo fajne nasycenie, ale jest jednak wyrównany, nie jest za bardzo do przodu, nie jest za bardzo do tyłu i ma bardzo dużo detali.
Mamy górę, która jest dźwięczna, nie jest ostra, nie jest ciemna, nie jest schowana, nie jest super wyeksponowana, jest po prostu w sam raz. Dodatkowo scena, która się kreuje naprawdę wszerz, w głąb, tam mamy liczne plany i to jest scena, która bardzo fajnie pokazuje Wam poszczególne elementy rozlokowane w Waszym pomieszczeniu. W czasach, kiedy audio często idzie w tą stronę dźwięku neutralnego, bardzo równego, analitycznego wręcz, świetnie jest zobaczyć urządzenie, które nie jest absolutną kontrą do tego podejścia, aczkolwiek bazuje na dźwięku z przeszłości, łącząc to z technikaliami dźwięku obecnego, czyli dźwięku mocnego, szybkiego, detalicznego, rozdzielczego, ale jednak z tą barwą, jednak z tą nutką prawdziwości, która słynie właśnie z tych lamp i to jest super w Titanii Evo. A przed chwilą Wam powiedziałem, że jest to wzmacniacz, który bardzo łatwo połączyć z wieloma głośnikami i dam Wam dzisiaj trzy przykłady, trzy różne kolumny, które pokażą, że Titania Evo potrafi zagrać w różny sposób. Zazwyczaj podajemy Wam 5 propozycji, dzisiaj mamy 3 i będą to zupełnie trzy różne zestawy, a zaczynamy od, pewnie wielu z Was się tego domyśli, Pylon Diamond 28 MK2. I tak wiem, niektórzy już mogą mieć dosyć połączenia Feza z Pylonem na tym kanale i też połączenia Titanii Evo z Pylonem 28, ponieważ tego już było dużo. Aczkolwiek zaufajcie mi, ten system gra po prostu świetnie, po prostu słucha się tego rewelacyjnie. Już Wam powiedziałem, że Titania Evo oferuje dźwięk rozrywkowy, oferuje dźwięk bogaty, ale taki, który naprawdę Was wciąga w tą muzykę, którego chce się słuchać. I dokładnie taki sam opis zawsze używam do opisania Diamondów 28, zwłaszcza w wersji MK2. I teraz łącząc zestaw, gdzie mamy wzmacniacz i kolumny, które grają w podobny sposób, daje nam dźwięk super wciągający. I tak naprawdę zestaw Titania Evo i Pylon Audio Diamond 28 MK2 to jest zestaw dla melomana. Oczywiście też dla audiofila, aczkolwiek dla melomana, który kocha muzykę, który potrafi wieczorem usiąść i przesłuchać 5 płyt z rzędu, gdzie wszystko jest z innej parafii. Burial, Judas Priest, Krzysztof Krawczyk, wszystko po kolei, nic się kupy nie trzyma, a ten zestaw wszystko gra w taki sposób, że po prostu chce się kolejną płytę włożyć, potem jest 4 rano, potem się spóźniamy do pracy, potem żona bije, ale cóż zrobić. Ci, co oglądają nas od początku, wiedzą, że my stawiamy właśnie na emocje. My lubimy sprzęt, który jest jakiś, który coś sobą reprezentuje. Okej, jest miejsce i czas dla rzeczy, które są obiektywnie świetne, neutralne, ale po prostu troszkę pozbawione uczuć, ale my lubimy te emocje, my lubimy to uczucie, my lubimy tą muzykalność w dźwięku. Dlatego ten zestaw właśnie Fezz Audio Evo Titania i Pylon Audio Diamond 28 MK2 to jest prawdopodobnie jeden z naszych ulubionych zestawów, które regularnie Wam oferujemy i które Wy regularnie kupujecie.
Skoro pierwszy zestaw miał na celu Was wciągnąć i zaoferować Wam dużą dynamikę i ekspresję, tak teraz przejdziemy do kolumn, które będą nieco bardziej wyrównane, które będą troszkę mniej ekstremalne, chociaż pierwszy zestaw nie jest ekstremalny, ale które zagrają troszkę normalniej, troszkę bardziej skupią się na tym w pełni wyrównanym paśmie i mowa o kolumnach Q-Acoustics 5040. W tym zestawie nie będziemy mieli aż tyle energii, aż tyle walnięcia, aż tyle dynamiki jak w zestawie numer 1, aczkolwiek będzie to zestaw, który będzie grał troszkę spokojniej, ale też przede wszystkim równiej. Nie chodzi o tonalność, chodzi bardziej o taką ekspresję. Będzie to zestaw, który będzie jeszcze bardziej uniwersalny, jeżeli chodzi o muzykę, aczkolwiek no, nie będzie tam tyle emocji. Tylko że nie każdy szuka jakiegoś szalenie emocjonującego zestawu. Niektórzy z Was chcą mieć sprzęt, który gra dźwiękiem bardzo liniowym, bardzo neutralnym i bardzo bezpiecznym. I to jest zdecydowanie zestaw numer 2. A zatem w Q-Acoustics 5040 nie będziemy mieli tak mocnego zejścia na basie i tak obfitego tego basu, takiej skrzącej góry i tak nasyconego, barwnego środka jak w zestawie numer 1, ale będzie to zestaw, który będzie bardziej grał proporcjonalnie. Teraz przechodzimy do trzeciej propozycji i tutaj zrobimy ponownie kontrę. Mieliśmy już zestaw rozrywkowy, mieliśmy już zestaw wypośrodkowany, to teraz idziemy w zestaw spokojniejszy, barwniejszy i bardziej wysublimowany. Mowa o kolumnach Vienna Acoustics Haydn SE Signature. I właśnie dlatego dajemy zestaw trzeci oparty na tych kolumnach, ponieważ raz, że jest to dźwięk zupełnie inny niż zestaw numer 1 i 2, ale też są to monitory, ponieważ Titania Evo świetnie się sprawdzi również w mniejszych pomieszczeniach. Jeżeli nie macie miejsca na duże kolumny stojące lub po prostu nie chcecie takich kolumn mieć, to też spokojnie możecie ten wzmacniacz łączyć z monitorami i idealnym przykładem są właśnie Haydny. A zatem ten zestaw zagra dźwiękiem najbardziej wysublimowanym, najbardziej eleganckim. Tam już naprawdę będziemy mieli dźwięk dużo spokojniejszy niż Pylony, ale też bardziej barwny, bardziej nastawiony na emocje w środku, co na pewno docenią fani na przykład jazzu lub akustyki, gdzie zależy nam na tej barwie, zależy nam na tej naturalnej chrypie, czy to gitary akustycznej, czy wokalistki, czy wokalisty. I ten zestaw właśnie da Wam to takie poczucie obcowania z artystami bardzo blisko, ponieważ Haydny SE Signature to też będzie dźwięk zdecydowanie bliższy. A zatem propozycja numer 3 zdecydowanie nada się dla fanów na przykład muzyki właśnie spokojniejszej lub odsłuchów wieczorowych, którzy chcą mieć więcej tego swobodnego grania, takiego napowietrzonego, delikatnego i nie takiego ekspresyjnego, jeżeli chodzi o właśnie dynamikę. Jeżeli chcecie sobie na przykład słuchać muzyki, popijając ulubioną szklankę whisky i za bardzo się w to nie wciągać od strony takiej wybuchowej, ale właśnie rozkładać muzykę na czynniki pierwsze i delektować się naturalną barwą instrumentów, to to będzie najfajniejszy zestaw z dzisiejszego zestawienia.
Dałem Wam zatem trzy zupełnie różnie grające kolumny głośnikowe, które możecie połączyć z Titanią Evo i uzyskać różny dźwięk, co po raz kolejny dowodzi, że jest to wzmacniacz praktycznie do wszystkiego. Da od siebie świetną moc, świetną dynamikę i bardzo ładną barwę, ale nie zdominuje i pozwoli kolumnom jednak grać pierwsze skrzypce, a on im zapewni bardzo dobrej jakości sygnał. To powoduje, że jest to jeden z najbardziej popularnych wzmacniaczy w naszym salonie, jeden z naszych ulubieńców, jeden z moich ulubieńców i Titania Evo zdecydowanie jest jednym z najciekawszych wzmacniaczy, które można zakupić w okolicach jego ceny. A zatem to by było wszystko na dzisiejszy odcinek. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania odnośnie Titanii Evo, z czym łączyć lub macie, lub chcecie mieć, zadawajcie śmiało pytania w komentarzach na dole. Wiecie, że zawsze Wam odpisuję, a tymczasem ja się z Wami żegnam i my się widzimy w kolejnym filmie. Na razie.